Dobry wieczór. Wyczytałem dzisiaj brednie, jakie opowiada Wałęsa na temat Nawrockiego, wyborów i w ogóle. No cóż, facet jest chory, starszy, może mu się tam różne rzeczy mogą mu się roić, zresztą zawsze taki był według mnie, ale to, co on opowiada, to według mnie jest mowa nienawiści, no bo jak można inaczej sklasyfikować mowę, zwrot o odstrzeleniu polityków opozycji, o tym, że Tusk powinien zrobić listę i z tą listą wiadomo, co powinien dalej robić. Jak można inaczej niż pomówienie zakwalifikować słowa, które powiedział pod adresem Cenckiewicza, że to jest najlepszy podrabiacz, czy tam doskonały podrabiacz, czy że PiS ma dobrego podrabiacza. Przecież nie dalej jak parę tygodni temu Wałęsa przegrał proces z Cenckiewiczem o coś podobnego. Właśnie oskarżył Cenckiewicza o fałszowanie czegoś tam i proces przegrał. Więc panowie z instytucji o tych zachowaniach ksenofobicznych i tak dalej, i tak dalej, do dzieła. Oskarżajcie Wałęsę. Pozwijcie go. Na co czekacie? Przecież to jest... Prawo jest ogólne dla wszystkich. Dziękuję bardzo.